Tak słowem wprowadzenia trwamy trochę w takich naszych rekolekcjach kolędowych. Od początku tego tygodnia poruszamy tematykę rachunku sumienia. Rachunku sumienia w takiej swoistej formie, mianowicie ignacjańskiej. Tak jak wymyślił to święty Ignacy Loyola, założyciel zakonu jezuitów. Dzisiaj jesteśmy w drugim punkcie tego rachunku sumienia, który ma w sumie 5 punktów i brzmi on: prosić o łaskę poznania grzechów i odrzucenia ich precz. Poznawanie samego siebie, myślę, że dla człowieka jest jedną z najtrudniejszych rzeczy w życiu, które mamy do zrobienia. Czasem błędnie trwamy w przekonaniu, że już wszystko o sobie wiemy, że już niczym się nie damy zaskoczyć. A czasem mamy po prostu zwykłą niechęć do tego, żeby poznawać siebie, poznawać swoje życie. Dlaczego? Bo często to poznawanie siebie jest związane z jakimś trudem, który musimy wykonać, z jakąś pracą. Niejednokrotnie musimy dotknąć naszej przeszłości, która może być dla nas bolesna, może być trudna. Nie chcemy wracać do pewnych wydarzeń, nie chcemy tak po ludzku rozdrapywać tych ran, które myślimy też błędnie, że dawno się zabliźniły. Tak naprawdę gdzieś po prostu puściliśmy pewne rzeczy w niepamięć. I człowiek nigdy nie pozna siebie do końca, jeśli nie stanie w prawdzie przed Panem Bogiem o prawdzie o samym sobie. Święty Paweł mówi, tylko prawda nas wyzwoli. I to może być właśnie trudne, żeby chcieć zawalczyć o tą prawdę. Święty Ignacy nazywa to zamykaniem oczu na swoje życie, na to, co mnie w życiu spotkało.
Ale jeśli też nie będziemy chcieli odkrywać tej prawdy o sobie, to też nigdy nie dojdziemy do prawdy o Bogu, o Bogu, który jest obecny w moim życiu. I ta modlitwa właśnie o poznanie grzechów jest najpierw taką modlitwą o to, by wyrwać nas z takiej ułudy i naiwności, że ja już wszystko o sobie wiem, że ja nie potrzebuję poznawać siebie. Potrzebna jest do tego odwaga, bo tak jak powiedziałem, no, wielokrotnie jest to trudne. Ale Pan Jezus daje nam łaskę, żeby przez ten czas też nas przeprowadzić. Znamy ten psalm, fragment psalmu. Choćbym przechodził przez ciemną dolinę, zła się nie ulęknę, bo Ty jesteś ze mną. I teraz też chciałem się podzielić z wami, bracia i siostry, trochę takim swoim świadectwem takiego odkrywania prawdy o sobie, bo też ten rachunek sumienia i właśnie te ćwiczenia bardzo mi też pomogły w moim życiu. Też ja sam nie miałem świadomości tego, że nie znam siebie, może właśnie tak odkładałem to, bo oszukiwałem się, że wszystko jest w porządku. Wstąpiłem do seminarium, jak miałem 26 lat, też wcześniej skończone jedne studia, życie, można powiedzieć, typowego studenta. I też było takie jedno bardzo ważne wydarzenie i trudne w moim życiu, mianowicie jak miałem 7 lat, to zmarł mój tata. Ja tego wydarzenia tak naprawdę nie pamiętałem jako dziecko. Nie miałem tej śmierci mojego taty przepracowanej. Gdzieś właśnie ją tak spychałem, nigdy do tego nie wracałem. I gdzieś właśnie dopiero na tych rekolekcjach ignacjańskich Pan Bóg dał mi taką łaskę, żeby poznać tą prawdę o sobie, bo odkryłem wtedy, że przez długi czas w swoim życiu się oszukiwałem. Oszukiwałem się, że wszystko było w porządku, bo miałem naprawdę świetne dzieciństwo. Mama dwoiła się i troiła, żeby niczego mi nie zabrakło. Miałem starszych braci i to sporo, bo 15-17 lat, którzy też tak jak by mogli, wchodzili w tą rolę ojca.
Ale dopiero na tych rekolekcjach zrozumiałem, że tak naprawdę gdzieś to całe moje dorastanie i życie do tego 26 roku życia oszukiwałem się, czułem się gorszy. Cały czas nie wiedziałem tego wcześniej, ale teraz dopiero na tych rekolekcjach sobie uświadomiłem, że czułem się gorszy, że nie mam taty, że właśnie pozostali moi koledzy wychowywali się w rodzinach, w których był mama, tata i gdzieś miałem niskie poczucie swojej wartości przez to. I dopiero Pan Bóg dał mi łaskę na tych rekolekcjach, żeby zobaczyć, jak wiele też zła, które czyniłem w życiu i grzechów, które popełniałem, miały właśnie swój początek w tym niskim poczuciu swojej wartości. Właśnie w tym, że czułem się gorszy i starałem się to swoje mniemanie o sobie polepszać też kosztem drugiego człowieka, niejednokrotnie go krzywdząc, niejednokrotnie go raniąc. I to było dla mnie tak jak przewrót kopernikański, ten moment, w którym Pan Bóg mi dał tą łaskę, żeby zobaczyłem, jak wiele tego, co złe w moim życiu właśnie wiązało się z tym, że ja nie znałem siebie, nie znałem prawdy o sobie. I gdzieś cały czas we mnie był ten mały, mały Wojtuś, który tęsknił za ojcem, który zmarł, którego nie ma. I dopiero po tych 26 latach gdzieś pierwszy raz tą śmierć mojego taty potrafiłem opłakać, potrafiłem gdzieś ją przeżyć i zobaczyłem, jak rzeczywiście to miało wpływ na moje życie. Dlaczego to mówię? Bo gdzieś każdy z nas, myślę, ma w sobie taki moment, takie miejsce, którego do końca nie poznał w sobie. I czasem, a myślę, że bardzo często dotyczy to właśnie trudnych naszych doświadczeń w naszym życiu, bo gdzieś my to chcemy spychać, nie chcemy do tego wrócić, bo oczywiście to boli, to wymaga wielu łez, które pewnie uronimy, to wymaga jakiejś pracy, to wymaga właśnie dotarcia do tej rany, która mimo tego, że już ileś lat jest po tym wydarzeniu, to ona jest żywa, bo nie zabliźniła się tak, jak powinna.
I święty Ignacy zachęca do tego, żeby w to wejść, żeby wejść w historię swojego życia, żeby prosić Pana Boga właśnie o łaskę poznania swoich grzechów, to też właśnie poznania swojego życia, bo naprawdę wiele rzeczy, których my w naszym życiu doświadczyliśmy, które nas spotkały, one rzutują na nasze zachowanie. Nic nie dzieje się bez przyczyny. A właśnie grzech jest wielką tajemnicą i też tajemnicą tego, dlaczego jest taki pociągający, dlaczego w momencie, kiedy grzeszę, to ten grzech oszukuje nasze zmysły, oszukuje naszą sferę emocjonalną, wreszcie oszukuje nasz intelekt, tak że my ten grzech wybieramy. A po tym, kiedy ten grzech popełnimy, no to czujemy się już zupełnie inaczej. Czujemy się odarci z tego, co było tylko ułudą. I myślę, że im człowiek jest dalej od Pana Boga, im w człowieku jest mniej wiary, tym trudniej jest prosić właśnie o tą łaskę poznania, o tą łaskę prawdy, o łaskę poznania swoich grzechów. Też tak podzielę się swoim takim doświadczeniem spowiadania, co prawda niedługim, półrocznym, ale często to widać w tych spowiedziach takich, można powiedzieć, świątecznych, gdzie przychodzi ktoś do spowiedzi, nie spowiada się rok albo pół roku, może więcej. I spowiada się, nie odmówiłem paciorka, właśnie nie słuchałem się mamy, no i w kościółku nie byłem. I oczywiście, no, może być taka łaska, że człowiek przez rok ma tylko takie grzechy, ale czy czasem właśnie to nie jest tak, że my bardzo powierzchownie podchodzimy do tego, że gdzieś nie potrafimy poznać swojego życia, nie potrafimy poznać siebie w świetle Bożej miłości, bo gdzieś jesteśmy od Niego daleko i mówimy te grzechy, no bo tak czujemy. No a to są, tak jak już kiedyś mówiłem, grzechy na poziomie dziecka, które jest po pierwszej komunii świętej, a my jako dorośli powinniśmy też wzrastać duchowo.
I właśnie ta prośba o poznanie siebie, poznanie swoich grzechów i odrzucenia ich precz właśnie z tym się wiąże, bo o ile będę bardziej poznawał Pana Boga, o ile będę więcej człowiekiem modlitwy, będę więcej tego czasu na tej modlitwie i relacji z Jezusem przebywał, poświęcał tego czasu, tym bardziej też będę poznawał siebie. Moje serce będzie otwarte na to poznanie, nie będzie tak zatwardziałe, jak słyszeliśmy dzisiaj w Ewangelii. Faryzeusze już wszystko wiedzieli, oni mieli cały plan w głowie. Wiedzieli, że Mesjasz nie może przyjść stąd. Żyli schematem. Tak samo my też możemy całe życie żyć schematem, powielać te schematy i robić sobie bardzo dużą krzywdę, bo wydaje nam się, że wszystko o sobie wiemy. Prośmy dobrego Boga w tej Eucharystii, który przychodzi, jeśli nawet przychodzi z cierpieniem, to przychodzi z tym cierpieniem po coś, żeby właśnie nas czegoś nauczyć, żebyśmy coś zrozumieli, żebyśmy właśnie poznali prawdę, bo możemy się całe życie oszukiwać, ale nigdy wtedy nie dojdziemy do spotkania z Panem Bogiem. Dopiero prawda o sobie, też prawda o swojej historii życia i prawda o swoim grzechu, dopiero ona nas jest w stanie wyzwolić właśnie z sideł tego grzechu i przenieść ten ciężar na Jezusa, który te wszystkie grzechy już za nas wziął na krzyż. Amen.